Na początku krótkie pytanie do refleksji. Zastanówmy się, jak wiele obszarów naszego życia toczy się dzisiaj równocześnie w dwóch sferach, tak zwanym świecie realnym i tym wirtualnym. Jeszcze jakiś czas temu, dokładnie 2 lata temu, w ciężkich, bo pandemicznych warunkach bardzo wiele Polaków nauczyło się korzystać z różnych udogodnień internetu. Nauczyliśmy się korzystać z internetu w celu przeprowadzania transakcji bankowych, robienia zakupów online czy umawiania się do lekarza. Wiele Polaków ze względu na brak kontaktów międzyludzkich zainwestowało także w kontakt za pomocą mediów społecznościowych. Niewątpliwie jedną z zalet rozwoju internetu, do której przyczyniła się pandemia, był rozwój zdalnej formy pracy. Miliony ludzi na całym świecie przekonało się, że jeśli tylko chce, może wykonywać swoje obowiązki zawodowe z dowolnego miejsca na ziemi, mając tylko dostęp do internetu. Mowa jednak tutaj tylko o niektórych zawodach. Według danych GUS monitorowanych od początku wybuchu pandemii COVID-19 praca zdalna w Polsce wcale nie cieszy się dużą popularnością. Niewiele zawodów w większości sektorów gospodarki wykonuje pracę zdalną. Największą popularnością praca zdalna cieszy się w sektorach gospodarki zajmujących się taką dziedziną jak informacja, komunikacja, ubezpieczenia, finanse, technologia czy nauka. O wiele większą popularnością po zniesieniu pandemicznych restrykcji zaczęła cieszyć się hybrydowa forma pracy. Pod koniec 2021 roku według danych GUS wynika, że z tej formy pracy korzystało 9% Polaków. Szczególnie najwięcej pracowników zdalnych jest w sektorze IT. Podobnie jak w przypadku pracy zdalnej, pandemia wymusiła na szkołach szybkie wprowadzenie edukacji zdalnej bądź hybrydowej. Z badań Nastolatki 3.0 zrealizowanych pod koniec 2020 roku wynika, że uczniowie pozytywnie oceniają nauczycieli prowadzących naukę zdalną. Dokładnie 61% pozytywnie oceniło zdalną formę edukacji. W badaniu CBOS zrealizowanym w 2021 roku zapytano rodziców dzieci w wieku szkolnym o ich opinie oraz doświadczenia związane z edukacją zdalną.
Zdaniem rodziców największą korzyścią wynikającą z edukacji zdalnej było podniesienie kompetencji informatycznych ich dzieci, większe oszczędności czasowe i finansowe wynikające z braku dojazdów do szkoły, większe bezpieczeństwo dzieci i mniejsze narażenie na złapanie infekcji. Część rodziców podkreślała również, że dużą zaletą pracy zdalnej była poprawa ich relacji z dzieckiem wynikająca z dłuższego przebywania dziecka w domu. Niewątpliwie jedną z zalet internetu jest darmowy i powszechny dostęp do mediów społecznościowych. Media społecznościowe dają nastolatkom na całym świecie możliwość nauki zupełnie nowymi metodami. Sam sposób, w jaki zostały zaprojektowane media społecznościowe, nastawiony jest na współpracę między jego użytkownikami. Media społecznościowe ekscytują i ciekawią uczniów o wiele bardziej niż tradycyjne sposoby nauczania. Za pomocą internetu nastolatki mogą dyskutować i komentować prace domowe, artykuły czy filmy, które znajdują się w internecie. Sam sposób współpracy i rozwiązywania zadań za pomocą mediów społecznościowych może w konsekwencji przyczynić się do lepszych wyników w nauce całej klasy. Na chwilę jeszcze spójrzmy na statystyki globalnego raportu na temat użytkowania internetu w Polsce w 2022 roku. Z danych z raportu wynika, że średnio w ciągu dnia statystyczny Polak spędza na korzystaniu z internetu 6 godzin i 40 minut, z czego średnio godzinę i 40 minut spędza na korzystaniu z mediów społecznościowych. Ponad 3 godziny dziennie Polacy oglądają telewizję za pomocą mediów strumieniowych, do których niezbędny jest dostęp do internetu. Na koniec powiedzmy sobie szczerze, jak to u nas jest z korzystaniem z internetu w życiu codziennym. Myślę, że każdy zgodzi się ze mną, że internet dziś dostępny jest dosłownie wszędzie. Dlaczego w tak wiele czynności wplatamy internet i co ciekawe, bardzo często robimy to nieświadomie? Czy naprawdę nie przeceniamy wartości internetu? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy uświadomić sobie, w jak wiele czynności życia codziennego wplatamy internet. Jedną z podstawowych czynności, w których pomaga nam dostęp do internetu, jest komunikacja z naszymi bliskimi za pomocą mediów społecznościowych. Internet daje nam także możliwość znalezienia pracy, robienia transakcji bankowych, robienia zakupów, umówienia się do lekarza. Internet to także kopalnia wiedzy o świecie.
Internet to także i przede wszystkim rozrywka. Za pomocą internetu mamy dostęp do mediów społecznościowych, dzięki którym możemy obserwować życie innych ludzi i to nie tylko naszych bliskich i znajomych. Za pomocą internetu możemy przeczytać ciekawą książkę, obejrzeć dobry film czy posłuchać muzyki na platformie YouTube. Za pomocą internetu możemy także poszerzać naszą wiedzę do pracy poprzez szkolenia online, tutoriale czy podcasty. Zalet internetu jest naprawdę wiele i jeśli chcielibyśmy wymienić je wszystkie, musielibyśmy to robić godzinami. Mając na uwadze tak wiele wymienionych zalet internetu, jak również te, których nie wymieniliśmy, ale o których mamy świadomość, zadam jeszcze raz pytanie, które pojawiło się na początku. Czy dziś poradzilibyśmy sobie bez dostępu do internetu?